Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczuszkę od Marcina z kanału Klockowy Fan, którą wysłał mi za zdobycie trzeciego miejsca w konkursie. Ja wiem, że jest tam magazyn z Ninjago, zaraz dowiecie się dokładnie jaki, dlatego zapraszam Was już na odcinek. Wygrałem ten magazyn, robiąc pracę, e, pracę związaną z e, więzieniem, to było więzienie. Udało mi się dzięki temu zdobyć trzecie miejsce, bardzo się z tego faktu cieszę, dlatego no, no, mamy. Hmm. O, chyba to jest w formie gratisu, bo osobiście... A nie, to jest w formie gratisu. Wow, super. Ja mamy na... Nie, nie naklejka. Czy to jest naklejka? Yy, a wiecie co? Chyba to nawet będzie naklejka, tylko teraz nie będę odklejał. Jakiś drobny autograf, ta wlepka, tak jak mówiłem. Jedna karta jakaś limitowana. Tutaj jest saszetka, saszetka naklejek, przepraszam. I magazyn, spokojnie, od razu mówię, na tym odcinku sobie ten magazyn raczej otworzymy. Yy, myślę, ja niczego się nie znam, no ale tak wypada otworzyć, wiecie o co chodzi. Jak dostałem to w prezencie, to yy, właśnie otworzymy to. Yy, z tyłu reklama tego magazynu, dlatego bierzmy się za otwarcie magazynu. Dobra, żeby ten odcinek nie był za krótki, tak jak mówiłem, pora na otworzenie też magazynu. Polibag właśnie z Jayem, Jayem z taką właśnie bronią i bronią, także z tyłu, broń z tyłu to jest akurat miecz, to jest jakiś na łańcuchu jakaś broń raczej większego kalibru. Z tyłu to co mamy zawsze, nic tutaj nie ma, nie wiem czemu tak poświęciłem nie, tak dziwnie czas temu omawiania, tylko to przetniemy albo nie. Tradycyjnie najpierw przegląd magazynu. Dobra, na pierwszej stronie mamy reklamę jakichś różnych, e, właśnie taką zajawkę raczej tego, co będzie mamy w środku, co mamy także w tym e, polibagu. Jest tutaj na przykład w, w, na przykład pokazana karta limitowana, nasz dodatek, a także dużo grafik. No, to jest klasyka, ja, ja osobiście wolę te z Egmontu, tam na przykład gdzie dostajemy w Explorerze, LEGO Explorer, ale tutaj też nie są złe te grafiki. Tutaj mamy reklamę takiego magazynu, bardzo słabe, nie wypowiadam się na, tych, na temat tych magazynów Legacy, bo są coraz słabsze z magazynu na magazyn. Mamy instrukcję, która akurat tutaj będzie zbędna, no może do broni, ale wątpię, żeby potrzebna im była instrukcja. Dalej mamy zadania, dużo zadań bym powiedział nawet. Jest tutaj reklama magazynu ze Star Wars. W końcu zaczyna się komiks, mało było tego komiksu na razie i w końcu mamy aż temu komiksowi poświęcone pięć stron. Dalej misja, dalej plakat, plakat dwustronny, zgaduję. I tak, plakat dwustronny, dobrze mówię. Reklamy, no niczym już więcej ten magazyn się nie będzie wyróżniał, choć powiem Wam, fajna ta grafika tutaj, jeśli chodzi o te liczby. Fajnie bardzo to wykonane. Ym, no, więc tak. Ym, zestawy, prezentacja zestawów i Mhm. Wow! Nie wiedziałem, że to jest takie stare. Patrzcie, to jest magazyn z kiedy? To jest... To jest magazyn z czerwca, więc... Czy tam lipca, to jest bardzo stary magazyn. No fajnie, fajnie. Ja myślałem, wiedziałem, że już takiego jakiegoś grudnia, ale nie sądziłem, że aż tak. Jestem zaskoczony. No i tutaj nawet można powiedzieć archiwalny magazyn, można tak powiedzieć. I tutaj jest tak, także tutaj reklama bardzo e, magazynu, też także już archiwalnego. Tego akurat posiadam. Jeśli znajdę gdzieś tam tą recenzję, chętnie Wam tutaj ją podrzucę w karcie. Tymczasem chodźmy otworzyć. A więc tak jak mówiłem, to jeszcze nie koniec, pora otworzyć tą folijkę. Spróbuję otworzyć na Waszych oczach, jak coś to zrobię tutaj szybsze tempo, ale wątpię, że będzie potrzebne. Już tutaj pierwszy błąd przy przecinaniu, no jednak musimy trochę tą szatę graficzną tego, tej folijki zniszczyć, żeby po prostu lepiej przeciąć. No jak widzicie, trzeba przyciąć bardzo bliziutko tej grafiki z Jayem, ale no powiedzcie właśnie, napiszcie w komentarzach, czy wy zbieracie. Ja osobiście zbieram, gdzieś one są w szufladzie, tak samo jak pudełka mam, to tak samo zbieram to, ponieważ tak na pamiątkę, na pamiątkę to na tym to fajnie wygląda. Z Ninjago nie wiem, czy będę akurat takie zbierał, ale na przykład takiego City czy z czegoś innego jak najbardziej zbieram. Ile tutaj jeszcze coś mamy? No nie, tak przyjechałem i raczej już nic nie czuję w tym opakowaniu. Szybko sobie ułożymy, przy okazji sobie chwilkę pogadamy. Dobra. E, tutaj, przepraszam, tutaj nawet jakąś muzyczkę włączę, żeby nie było nudno. No i teraz można budować już spokojnie. Słuchajcie, hmm, to, to będzie na pewno tu, tego jestem pewien. To jest fajne takie wyzwanie właśnie sobie dać, żeby ułożyć to. No i tutaj mamy rozerwanie. Yy, słyszeliście, widzieliście już zdjęcia nowych zestawów na piętnasty sezon Ninjago, tak już jesteśmy przy temacie Ninjago, powiem Wam, bardzo fajnie, mile zaskoczy, zaskoczony jestem. No i kto wie, może się skuszę, a to dziwne, jak ja nie jestem fanem Ninjago, choć teraz bardziej yy, niż nad Ninjago, to myślę nad video, które wychodzi za kilka dni, bo teraz już w marcu. Yy, jak to nagrywam, to jeszcze dziewięć dni, a jak to widzicie, to jeszcze dni około trzy cztery chyba. Albo nawet mniej, dobra. Ym... Wiem, jaki tu jest błąd, już widzę ten błąd. To nie na rękę, tylko to na rękę i teraz to możemy na rękę. I no i miecz oczywiście Z tyłu. No to, to będzie już miało raczej jak podsumowanie tej recenzji, ale muszę tutaj powiedzieć, że jak dla mnie ten magazyn Ninjago jest akurat dość słaby. Pomijam już fakt, że po prostu fanem Ninjago nie jestem, po prostu ten magazyn niczym się konkretnym nie wyróżnia. Dostajemy niedługo bardzo fajny magazyn z Ninjago. No ten słaba figurka, no zwykły po prostu Jay z tą bronią. No broń jest fajna, broń jest fajna, ale no kilka elementów takich fajnych to yy, jakoś nie jest warte tych jedenastu złotych. Mimo wszystko magazyn uważam, że nie jest najgorszy, bywały gorsze, bywały też oczywiście lepsze. To już koniec dzisiejszego odcinka. Pragnę zachęcić Was, byście wpadali na kanał Klockowy Fan, który teraz macie w karcie, a czy mieliście w karcie na początku odcinku, teraz macie raczej w opisie. Ja zachęcam, zobaczcie, zapamiętajcie ten awatar i wpadajcie właśnie na ten kanał. Pa!